Siemano moi drodzy, z tej strony Axel. Jak wiecie, w piątek wyszedł nowy sezon w Squid Game, a co za tym idzie, Fortnite podjęło z nimi współpracę. W ramach tej współpracy otrzymaliśmy nową mapę na reaktywacji, różne rzeczy do trybu kreatywnego, żeby ludzie mogli tworzyć mapy ze Squid Game i oczywiście nowe skiny. I w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na nowej mapie w trybie reaktywacji, sprawdzimy, co się zmieniło, jakie rzeczy zostały dodane ze świata Squid Game do Fortnite i na samym końcu zagramy sobie w najpopularniejszy tryb Squid Game, jaki istnieje tylko w Fortnite. Jeżeli film wam się spodoba, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale, ponieważ bardzo wtedy mnie wesprzecie. Ja aktualnie, jak widzicie, nie nagrywałem bardzo długo, ale chcę do tego wrócić. Nie tylko może do Fortnite, może do jakiegoś innego kontentu, ale to zobaczymy. I no, bez przedłużania w sumie zaczynamy odcinek, ale jako że to jest odcinek ze Squid Game Fortnite, to chyba przydałoby się kupić skiny. Także teraz możemy zacząć grać i przejść do pierwszego trybu. A pierwszym trybem będzie tryb reaktywacji, w którym zagramy łącznie jedną gierkę, posprawdzamy wszystko, próbujemy wszystkiego spróbować, zobaczyć, co się zmieniło na mapie. Dobra, jakby co, już jesteśmy w grze, chciałem, chciałem pokazać lobby, bo jest naprawdę ładne, bardzo ładne, mi się strasznie podoba to lobby. Fajnie, że zrobili coś, coś w reaktywacji, że faktycznie mamy coś takiego, nie? So, teraz czekamy na pierwszą grę, zaraz się widzimy. Dobra, także zaczynamy, jesteśmy w reaktywacji i teraz pytanie, na którą miejscówkę lecimy, bo jest ich sporo, jest labirynt chyba, fałszywe rozdroża, kwadratowe posiłki, jakieś zakryte zawory. Ja bym poleciał na fałszywe rozdroża, bo większość pewnie poleci tutaj. Przepraszam, że taki lekki katar mam. Tam w ogóle coś jeszcze jest, więc tam też na pewno polecimy, ale najpierw zaczynamy tutaj. Jakby co, może być lekkie kaleczenie tej gry, ponieważ ja no troszeczkę w Fortnite'a nie grałem i tak naprawdę można powiedzieć, że dopiero co wracam do jakiejkolwiek gry. No dobra, mam pierwszą broń. To nie byle jaką, bo pompkę, więc git. Totalnie nie wiem, jak się gra w tą grę, nie? To jest hit. No ale chyba faktycznie to się zmieniło, bo jest strasznie kolorowe. Tak mi się wydaje bynajmniej, że to jest zmienione. Nie wiem, możecie napisać mi w komentarzu, czy nie mylę się, czy na pewno to się zmieniło. No ogólnie mapa cała sobie wygląda ciekawie. W sensie, no wiecie, połączenie tego świata Squid Games z Fortnite to w ogóle jest ciekawość i nowość. I że w taki sposób to rozwiązali. Ale tak szczerze, jest to chyba jedno z lepszych rozwiązań, jakie mogliby zrobić. W sensie ta współpraca jednak coś daje im. Okej, tu chyba z tego co widzę na tej miejscówce nie ma nic ciekawego, po prostu jest to zwykła miejscówka z atrapowymi rzeczami? Okej, dobra, nie wnikam. Tu w ogóle bunkier jest otwarty. A on był otwarty wcześniej? Widzicie, ja jestem strasznie ciemny w tej grze, bo ja nic nie wiem, ja nie, ja nie grałem dawno. Musimy sprawdzić ten bunkier. Mityczny pistolet, nice. Kuźwa. Rzuciłem blisko bombę, a nie to co chciałem. Teraz to coś, to wszystkie rzeczy są atrapowe aktualnie w grze. Raczej nie polecimy na tamte miejscówki. A będziemy mogli jeszcze jedną w sumie zagrać gierkę na reaktywacji i zobaczymy inne miejscówy. Czerwone-zielone jest napisana miejscówka, czyli prawdopodobnie chodzi tu o grę w tego. No właśnie w czerwone-zielone. Sprawdźmy to, bo jestem ciekaw, naprawdę jestem ciekaw, co tu zaszło, jakie zmiany. Kuźwa, jaka ta miejscówka duża jest. O, jak widzicie?
Dobra, uda nam się. Przejdziemy to. Dobra, udało nam się. Udało nam się przejść, ale niestety już ktoś przeszukał tą miejscówę, więc też jest średnio, bo nic nie dostaniemy z tego. Ale no mniej więcej pokazałem wam, co się zmieniło na pewno w tej mapie i mamy na przykład takie przechodzenie tego. Dobra, przydałoby się porobić jakieś fragi, bo trochę nudno, nie? Dobra, walka z ochroniarzem. O kurwa. Dobra, dead. Wszyscy zawodnicy Squid Game są najlepsi, dlatego wygrałem. Dead? Ale dostał, kurde, bubencję. Mityczną rybę i tego, spaza. U, shit. Ty spróbuj jakoś trafić z tej ryby może. To ja też musiałbym się wystawić. Nie, co ja robię? To został upośledzony. Ja trafiłem z tej ryby go. Zajebał go na muszce, a go nie trafiłem. Możecie mnie wyzywać w komentarzu teraz za to, co zrobiłem, naprawdę. To jest dwa I Q move, nie? Ja chcę kogoś trafić z tej ryby. I dobra, ja uważam, że pomimo tego, że nie grałem dawno Fortnite'a, to nie idzie mi najgorzej. Dead. No i wyeliminowaliśmy jeszcze go. Pomimo tego, że ja gram w Fortnite'a raz na ruski rok, forma jest. Jest labirynt. A, czyli to jest taka miejscówka tylko za zapech, za tego, za zapełnienie tego wszystkiego, nie? Bo to tylko przechodzę labirynt. No, ja na razie się kryję, bo koło mnie chodzi jakiś ziomek, tam są na przodzie jeszcze jakieś ziomki i no nie wiem, co mam zrobić, nie? Ze sobą, tak szczerze. Ja pierdolę, dobra, to ja już jestem skończony, nie? Takie takie strzały daję. Wiecie, co jest najlepsze, że on się nie rusza, a ja go nie mogę trafić, ale jak jest ziomek jakiś, który się rusza, to ja umiem go trafić. Nie wiem, jakim cudem. Trzy misy, trzy misy, trzy misy. Dobra, to jest, to już jest hit, nie? Ja chyba powinienem iść już na te gry Squid Game. Ja pierdzielę, co jest ze mną nie tak teraz? Dobra, nie, dobra, dobra, ja kończę, kończę z mamutem chyba. O, i tego trafiłem na przykład. <laughs> Tego już trafiłem. A coś kurka tamtego nie mogę trafić. No i takiego trafię, nie? Takiego sobie trafię. Z mamucika, nie? Dead. Wybiorę koronkę szybko. Jo, pierdzielę, ping mi podskoczył. To jest dopiero kuźwa prawdziwy przeciwnik, nie? Mój internet. Kurde, wystawiłem się jeszcze za bardzo. Dobra, ale trzecie miejsce nie jest źle. Przechodzimy teraz do najpopularniejszego trybu z Fortnite ze Squid Game. A trybem, o którym mowa, jest Octogame. Octogame jest jedną z najpopularniejszych i nie najpopularniejszych gier związanych ze Squid Game we Fortnite. Już od naprawdę pierwszego chyba sezonu, jak powstała ta mapa, triumfowała wśród wszystkich map, które były tworzone i była po prostu jedną z najlepszych. Teraz wyszła aktualizacja do nowego sezonu trzeciego, więc zobaczymy, co się zmieniło. Może akurat pogramy w nowe gry, takie jak skakanie na skakance. Zobaczymy. Także wchodzimy bez zbędnego gadania. Okej, także jesteśmy już w trybie Octogame. Czekamy na pierwszą grę, prawdopodobnie to będzie jak zawsze czerwone, zielone. Więc no, czekamy jeszcze dwadzieścia sekund i zaraz się widzimy w pierwszej grze. Okej, zaczynamy pierwszą grę, czyli jak mówiłem, green light, red light. Ale dziwnym trafem nie ma teraz popychania. Wcześniej jak grałem w to, gdzie mi się głos zepsuł. Co to są za trzysta sześćdziesiąt?
Dlaczego moja postać takie trzysta sześćdziesiąt dziwne wali? Dobra, dziwne to jest, ale lecimy. Wcześniej było popychanie i to trochę dziwne, że już nie ma, więc no, skupimy się na grze tylko. O, ktoś już został strzelony. O, dobra, na razie nam idzie dobrze. Na razie się nie wywaliliśmy. Dobrze, że nie ma tego popychania, bo prawdopodobnie już bym został zepchnięty. No więc chwała, bo, chwała, bo, chwała Bogu, że nie ma przepychania. Możemy lecieć sobie na spokojnie i możemy... To już było bliskie, widzowie, to już było bliskie, bo troszeczkę poszedłem na czerwonym, nie wiem, czy zauważyliście. Mnie zastanawia tylko, co to są za trzysta sześćdziesiąt, jakie wale. O! Nawet kamerą nie muszę obracać, żeby się obracać. O, siup. Dobra, ale najważniejsze, że przeszliśmy, jeszcze są dwie minutki gry, także ja nie będę chyba was przytrzymywał i widzimy się w następnej gierce. Okej, jak widzicie, zostało trzydziestu czterech graczy, czyli chyba dwóch odpadło, czy tam jeden nawet, nie wiem. Ale no, mało osób odpadło, także no to jest dobra spekulacja na to, że może być bardzo dużo osób w finale. W finale jest oczywiście Squid Game, więc może być straszne zamieszanie w tym trybie, więc na pewno będzie ciekawie. Zostańcie do końca, oglądajcie, zostawiajcie łapki, nie wiem, co ja mam jeszcze powiedzieć. Dobra, troszeczkę się spóźniłem, ale jak widzicie, kolejną grą jest Keys and Knives, czyli najnowsza gra z najnowszego sezonu w Squid Game, więc no, może być ciekawie. Ja nie chcę być tym uciekającym, bo ja nie umiem uciekać, ogólnie umiem się chować nawet, więc ja wolę zabijać, będzie ciekawiej. Więc dobra, teraz będzie losować każdemu drużynę, więc zobaczymy, co my dostaniemy. Jestem, jest, jestem drużyną noży, będę musiał zabijać ludzi. Więc nice, dobra, lecimy. Kurwa, zabrał mi fraga, cwer.
What a fucking
No, szukamy dalej, szukamy dalej. Pamiętajcie, że my musimy zabijać. Nazwy się tu mieszają, więc nie wiadomo, czy ja gonię kogoś, kto... O, i chyba widzę ofiarę moją. Jest! Udało mi się, jest, więc teraz czekamy na kolejną grę, no bo trzy minuty oczekiwania to jest trochę długo, więc widzimy się po prostu na następnej grze. Okej, także z tego co widzę, to chyba nikt nie odpadł. Nie wiem dlaczego, bo teoretycznie powinna odpaść jakaś osoba przez to, że graliśmy w grę, w której się zabijaliśmy dosłownie. Ale nieważne, przechodzimy do następnej gry. Następną grą może być Jump Rope, tak mi się wydaje, więc no, albo będą Lights Out, albo będzie Lights Out, albo będzie Jump Rope, ale to zaraz zobaczymy za trzy sekundy. No, tak jak mówiłem, jest Jump Rope, więc może być ciężko, ale tutaj nie ma ginięcia, tu się odradzasz, więc jest super. Ale raz, raz mi się kiedyś udało, więc teraz mi się też uda. No ważne jest to, żeby nie pchać się z tymi ludźmi wszystkimi, żeby sobie spokojnie iść, nie? Bo tam nie ma sensu, żeby pchać się wszyscy naraz, bo wtedy nie widzimy tego. O, no i właśnie o tym mówiłem. Dobra. O kur, no trochę szybkie to jest. Dobra. Myślę, że to będzie easy, więc przechodzę po prostu. No i okej, jesteśmy. Ale nagle postać ma żadnych trzysta sześćdziesiąt nie wali, zauważyliście? Teraz już nie. Porównajcie sobie z tamtego, a teraz tutaj, o, normalnie chodzi. Więc to jest aż dziwne. Ale to nie, no nieważne, przeszliśmy tą grę, więc teraz widzimy się w następnej grze. Potem następna gra to będzie Lights Out, tak mi się po prostu wydaje, więc widzimy się w następnej grze. Dobra, tym razem odpadły już trzy osoby, więc jest trzydzieści jeden graczy, więc na Lights Off i na Squid Game oficjalne może być ciężej, bo jest naprawdę sporo osób. O, i moja postać znowu wali trzysta sześćdziesiąt, więc śmiesznie, ale no na pewno będzie ciężej, przez to, że jest więcej osób. Jakby było mniej, to tak szczerze byłoby prościej. Ale no, musimy dać sobie jakoś radę. Teraz chyba będzie lights off. No, więc albo się klepiemy, albo uciekamy. Zobaczymy, ja chyba raczej będę uciekał, bo no nie ma sensu, żebym się klepał z innymi, bo, bo mój cel jest taki, że ja nie wyceluję w nikogo. Sia, sia, o, no patrzcie, co ja walę za sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt. Uj, po prostu tak mnie śmieszy, jak walę te trzysta sześćdziesiąt. Dobra, dobra. Idź sobie, ja chcę jeszcze żyć, ja chcę jeszcze żyć. O, co ja walisz na pyrkę, ziomuś? Dobra, zabiję kogoś. Im mniej osób, pamiętajcie, im mniej... Ja pierdzielę, jestem upośledzony. A, dwadzieścia H P mam! Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Spierdzielam. Dobra, leczę, leczę się, dobra, dobra. Jest git, jest git, jest git. Jest git. Dobra. I dobra, tego wcześniej nie widziałem, więc nie wiem, co tu się dzieje. Tu chyba będzie decyzja, czy gramy dalej, czy... A nie, Lights Out możemy zakończyć. Dobra, Lights Out możemy zakończyć, bo to w sumie nie jest już nam potrzebne. Więc no, czekamy, aż się skończy głosowanie i widzimy się zaraz. Grało jednak, że znowu się klepiemy, także musimy się klepać. Dobra, odpadło bardzo dużo osób. Było chyba trzydzieści coś, teraz jest dwadzieścia jeden, więc bardzo dużo osób odpadło przy tym Lights Off. A dla nas lepiej, bo w Squid Game będziemy mieć chociaż prościej. Więc no. Także my lecimy do następnej gry. Dzisiaj naszą następną grą jest Mingle, więc fajna gra w sumie. Trzeba się dogadywać, trzeba się dogadywać. Ale muzyczkę dali, ty. Ale muzyczkę dali. Chcę potańczyć. Nie da się tańczyć, kurde. Szkoda. Chcę potańczył. Cztery. Mm, dobra, dobra. Tu, tutaj, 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 tutaj. To jedna osoba jeszcze. Jeszcze jedna osoba. Pięć osób jest. Jedna wychodzi. No zamykajcie to! Dobra, jak widzicie, udało nam się przeżyć, jest, są cztery osoby, więc no, także dobrze. Mieliśmy pięć osób, więc mogło być strasznie przerąbanie, ale daliśmy radę, więc lecimy do następnego. Trzy osoby, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj, tutaj, tutaj idę z nim. Jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba. No, no nie, no trzy osoby! Idioci. Otwieraj, nie otwieraj tych drzwi, ty idioto! Dobra, mamy jakiegoś pośledzeńca ogólnie w drużynie, bo otwiera cały czas te drzwi. Ale dobra, udało nam się. Przeżyliśmy, jest dobrze. A lecimy. Dobra, trzy osoby znowu. Chodźcie do mnie, do mnie dwóch. Dobra, widzicie, mamy trzy osoby. Przez chwilę myślałem, że się nie uda, bo nikt nie chciał do mnie przybiec dosłownie, więc było słabo. Ale mamy przybieg Robin, uratował nas. Więc dalej żyjemy, dalej jesteśmy w grze. No, ile razy ty ty wiecie? Znowu trzy, znowu trzy. No to za dużo biegnie osób. Kur... nie! No nie mówcie. No, wyjdź jedna osoba. Jedna osoba niech wyjdzie. No idźcie no! Ja piedidi, co za gówno! Tu są, tu, tu jest wolne, tu jest wolne. Dobra, udało nam się w ostatniej sekundzie, Jezus Maria. Ale naprawdę, to trzeba być upośledzony, żeby wchodzić w cztery osoby. A ten kolega jak jest poza platformą niby? I się nie kręci. Dlaczego on jest poza platformą? Na trzy, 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 dobra, nie zdążę tu. Chodź, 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 Robin. Dobra, git, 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 udało nam się, udało nam się.
Dobra, udało nam się przeżyć. Nie wiem, czy tam nie są osoby, które nie powinny przeżyć, bo tam jest trochę ich dużo pod tym samym. Ale okej, odpadło dwie osoby, więc teraz chyba będzie ostateczna gra, albo jeszcze jedna. Tak mi się wydaje, że może być ostateczna teraz, więc dziewiętnaście osób Squid Game. No to będzie chaos, to będzie na pewno chaos. Dobra, dostaliśmy Squid Game, ostateczną grę, więc może być ciężko na dziewiętnaście osób. Musimy się albo wyeliminować, albo nas zabije sama strefa, więc może być ciężko. Dostaliśmy kilofy, ale każdy tu skacze, jak widzicie. Tu nikt się nie bije, tu każdy skacze. Więc ja spróbuję kogoś zabić. O kur, zaraz mnie zabiją. To ja uciekam, ja uciekam. On to jest takie zamieszanie, widzowie, Jezus Maria. O kur, o, oj, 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 dobra, ja uciekam, uciekam. Trochę się podleczę. Ja pierdzielę, czterdzieści H P mam. Dobra, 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 dobra. Muszę uciekać, uciekać. Ziomek, tu się nie tańczy, tu się zabija. No to jest takie zamieszanie, że ja nie wiem, czy my się wybijemy wszyscy, czy po prostu każdy dostanie po wygranej, w sensie, że remis będzie. osiemnaście osób, jedna tylko na razie zginęła w tej grze. To jest chore. No strasznie wszyscy mało H P mają, bo ja cały czas ich atakuję. Jest, zabity. A siedemnaście osób tylko. Ja to ucieka cały czas tak samo. To nie jest ciężkie, żeby go zabić. Trzeba trochę inteligencji. Ludzie, przestańcie mnie atakować. Jeden ziomek to w ogóle co lewa sprawę. O cholera. Ten ziomek to już dawno powinien zginąć. Sam, sam se ucieka. No ale jeszcze on wygra, nie? Jeszcze powiedzcie, że on wygra. Remis. Remis jest, na pewno jest remis. Czy dwie osoby wygrały? Dobra, dziwne, bo jest napisane, że następna gra będzie. Dobra, jako że jest jeszcze jakaś jedna gra, po prostu sobie oglądniemy, jak ktoś gra w Rock, Paper, Scissors, więc lecimy. Serio, przegrałem tą rundę? No nie wiem, co się dzieje na razie, ta chyba gra nie jest dopracowana aktualnie na trzeci sezon. Bo pokazuje, że ja niby przegrywam. O, no i przegrał. Ale dziwne, że oni w ogóle przeszli tam. Nie, to jest hit, nie? No dobra, popatrzymy na ziomka, nie? Dobra, także chyba było to by na tyle, więc my wychodzimy z tej gry, bo jak widzicie, dobiera nam kolejną grę, a nie jakieś inne gry, więc wychodzimy. Także to by było na tyle w sumie w tym odcinku. Jak widzicie, zagraliśmy w dwie gry Squid Game. Powiem wam szczerze, że bardzo fajna współpraca, bardzo według mnie udana. Yy, Skiny wyszły naprawdę bardzo fajnie. Sama mapa na reaktywacji też była świetna, też dobra była zabawa na niej. Więc co? Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia, siemano.